Maciek, tym razem o skoki nie będę pytał. A jak tam było w Egipcie, opowiedz.
No, w Egipcie było bardzo sympatycznie, ciepło, ale w sumie dobrze jest wrócić z powrotem do Polski.
Coś tam Piotrek narzekał, że problemy żołądkowe, wszyscy tak mieliście?
Nie, w sumie problem żołądkowy miał właściwie tylko Piotrek, ja nie miałem żadnych problemów. Oczywiście fajnie było, można było odpocząć od wszystkiego, nie tylko od treningów, ale od studiów, od nauki, od internetu, od telefonu, właśnie od tych wszystkich innych rzeczy, od których nie można odpocząć, nawet jeżeli się sezon kończy. No ale w wykonaniu moim Piotrka był to aktywny wypoczynek, bo graliśmy w tenisa, w gry zespołowe, chodziliśmy na siłownię, na fitness, także tego ruchu było dość sporo, ale jesteśmy takim typem ludzi, którzy lubią tak odpoczywać i to daje nam po prostu takie fajne samopoczucie. No, udało się nam też ponurkować, byliśmy na wycieczce statkiem na rafie koralowej, także troszkę tych atrakcji było, ale głównie chodziło o ten odpoczynek.
A kto był lepszy w tenisa na przykład?
No, niestety Piotrek, pierwszy mecz on wygrał, a w drugim był remis, bo w godzinę nie udało nam się rozegrać całego meczu, także te mecze były rozgrywane po prostu przez parę dni do pełnych setów, ale no Piotrek był górą.
Ale słuchaj, to trochę tak często w trakcie sezonu tak była czasem mowa, że musicie no mimo wszystko trochę od siebie odpoczywać, a tu nagle kończy się sezon i właściwie wszyscy razem jedziecie na wspólne wakacje. To trochę nietypowe.
To znaczy trochę nietypowe, ale akurat jesteśmy taką grupą, która też nie ma nic przeciwko temu, bo jesteśmy bardzo zgraną grupą. Ale też nie było tak, że po prostu w każdy dzień od rana do wieczora spędzaliśmy czas razem. Na przykład było tak, że my wstawaliśmy z Piotrkiem o zupełnie innej godzinie jak inni, szliśmy na tenisa, tylko we dwóch wracaliśmy, a inni na przykład jeszcze mogli spać, czy w tym czasie być na basenie, także nie było tak, że wszyscy byliśmy do siebie przywiązani i każdy spędzał czas tak jak chciał. Oczywiście były momenty, kiedy wieczorami razem się spotykaliśmy, czy razem graliśmy w piłkę, czy w siatkówkę, ale tak mówię, przede wszystkim był to odpoczynek i każdy mógł robić to, co chciał, nie zważając na zdanie innych.
Teraz już tęsknisz za skakaniem, czy jeszcze nie ciągniecie tak na skocznię?
Czy szczerze mówiąc, tęsknię za treningami, ale niekoniecznie za skocznią. Bardziej na razie mam chęć takich treningów na sucho, typu właśnie treningi siłowe, podobne jak w Egipcie, ogólnorozwojowe, takie gry zespołowe, siatkówka, ogólnie ruch, a na skocznie jeszcze przyjdzie czas.
No to dzięki, Maciek, i życzę jeszcze trochę odpoczynku od tych skoków.
Dziękuję bardzo.
Dzięki.